Cześć kochani. Witam się z Wami z tarasu, który właśnie świeżo prawie jest skończony. Jeszcze niedokręcona <laughs> część desek. Niestety troszkę przegniły belki pod tarasem, no i nie mogłam nakręcać w domu filmów. Znaczy w domu właśnie mogłam, nie mogłam nakręcać na tarasie filmów. No i postanowiłam teraz, skoro już jest w miarę spokój, nie ma hałasu na zewnątrz, przyjść i nagrać dla Was vloga. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać, jak się pakujemy na wakacje, bo nie byliśmy dosyć długo na wakacjach, nie byliśmy 2 lata temu byliśmy w Paryżu w jesieni, ale tak to siedzieliśmy w Polsce i w zasadzie mieliśmy tylko takie jednorazowe wakacje, takie wiecie, co jakiś czas po 5 dni, po kilka dni gdzieś wyjazdy, czy do Zaklikowa, czy na jakieś inne wydarzenia Zakopane i tak dalej. No ale trochę nam brakowało takiego porządnego wyjazdu, żeby się oderwać. Przynajmniej przez jeden tydzień łącznie, tak. No i postanowiliśmy wyjechać do Egiptu. Wiecie, Egipt nie jest super drogi jakiś, a naprawdę jest tam przepiękna pogoda, no i można zwiedzać, a ja kocham zwiedzać, jak wiecie. W związku z tym postanowiliśmy jechać, no i zaraz Wam pokażę, co zabieram, co i dlaczego zabieram. Trochę Wam tam opowiem o tej mojej walizce, jaki bagaż można zabrać i tak dalej. To nie jest wylot tanimi liniami z małym bagażem, tylko normalny taki czarterowy wylot. No i bardzo się cieszę, bo od dzieciństwa marzyłam o tym, żeby jechać właśnie na taki wyjazd do Egiptu. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona, że się uda <laughs> wreszcie wyjechać, zobaczyć te cuda cywilizacji. No i zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, jak się Wam podobają moje propozycje rzeczy, które zabieram. <laughs> Co Wy byście zabrali? Możecie dać znać. Zaraz przejdziemy do pokoju na górze, gdzie mam już walizkę i plecak. No i tak pokażę Wam, jak się spakowałam i jakieś takie przebitki rzeczy, które też tam zabieram ze sobą. W sensie stylizację tych rzeczy, bo wcześniej już pokazywałam Wam część tych rzeczy, sukienki i tak dalej. Także lecimy teraz. Jeszcze chciałam Wam po prostu tutaj pokazać, jak tutaj nadal jeszcze jest pięknie przy tej pogodzie, trochę już jesiennych liści. Odwrócę kamerę. Bardzo cicho, spokojnie. Tutaj jeszcze nieskończone porządki, więc nie będę się rozwodzić nad tym, ale patrzcie. Jak ślicznie, takie późnoletnie, wczesnojesienne słoneczko popołudniowe.
Tutaj trochę jeszcze jakichś tam kwiatków dosadziłam. Stoją tu rzeczy, ponieważ jeszcze pan tu robił. Jeszcze jutro będzie kończył na tarasie. Nasz nowy łuk na róże. <laughs> No i te wzdłuż ścieżki piękne roślinki, które się same zasiewają. Są te różyczki trochę podrosłe, ale nie kwitną. Powiem Wam, że jak nas chwilę nie ma, to nam sarny zjadają te róże. No, jak będzie ich dużo, to może nie nadążą ze zjadaniem, miejmy nadzieję. Tu jeszcze posadziłam szałwię. Bo podobno w pobliżu róż powinny być szałwie, że trochę grzybicy zapobiegają. Nie ścinamy trawnika, mimo że jest trochę wyższy, bo są takie upały teraz, że boimy się, że wyschnie całkowicie niepodlewany, jak nie będzie nas w domu. O, jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. Patrzcie, jak hibiskus kwitnie tymczasem. Wow, to jest teraz właśnie czas, koniec sierpnia, wrzesień na te hibiskusy. Muszę je obierać z tych starych. No niesamowite są. Patrzcie, jakie piękne. Szok. O, jest. Był motyl na budlei jeszcze. Ach, takie końcówka lata, ostatnie kwiaty lata. Ale za to jakie kwiaty. Tutaj będzie też barbula klendońska kwitła, a ona właśnie kwitnie tak wczesną jesienią. Takie fioletowe kwiaty, trochę jak wrzosy. Dobra, lecimy się pakować. Słuchajcie, mój bagaż, walizka, bagaż podręczny. To jest koszula, <laughs> sukienka plażowa, ale będę to chyba też używać jako koszulę nocną, to jest len. To jest ta sukienka, co kiedyś pokazywałam Wam w filmiku. Bardzo, bardzo to jest lekkie. No, trochę za krótkie, żeby w tym chodzić, ale uważam, że właśnie jako do spania, taka, żeby po pokoju sobie chodzić, to jest idealna i cieniutka. No i tak, zaraz Wam się pokażę. To jest strój, w którym będę lecieć. Będzie podróżny strój, jedwabny kombinezon i taka bluza bawełniano-jedwabna z kapturem. Za chwilę się pokażę Wam w tej stylu. Tu widzicie ten kombinezon od marki Gestus, który trochę sobie przerobiłam. Jest z długimi spodniami, bo jednak ja uważam, że do kultury takiej, z samego szacunku do tamtej kultury wolę mieć długie rzeczy. Nie lubię się tak, wiecie, rozbierać, bo no jak my wymagamy od nich, żeby szanowali nas, no to też po prostu uważam, że tak samo należy jadąc tam nie rozbierać do jakichś krótkich spodenek, tylko raczej właśnie tak skromniej, ale za to z klasą. Ciekawa jestem, jak się Wam podoba ten zestaw z kombinezonem i taka bluza bawełniana z kapturem, ona jest też z jedwabia. Tymczasem Najpierw bagaż podręczny. Biorę ten plecak, bo jest najlżejszy po prostu i ma dużo przegródek, co jest wygodne, jest bardzo leciutki. To jest ten plecak, co w Zaklikowie w tym roku kupiłam, ale nie jest to plecak, który będę nosić później na tych wycieczkach, tylko po prostu na podróż. Zmienimy sobie kąt w ten sposób. Mam tutaj kosmetyki. No oczywiście, kosmetyków jest dużo. W przezroczystym, żeby to wyjąć i nie trzeba było tego wszystkiego rozparcelowywać na lotnisku. Zawsze mam taką do samolotu kosmetyczkę. Tutaj jest taka kieszeń, gdzie można jakieś takie właśnie podręczne chusteczki, coś tam jeszcze wsadzić. I w tej jeszcze jednej kieszeni mam tak słuchawki. Po czym tutaj będą też ładowarki, okulary słoneczne. Tutaj w tej kieszeni wewnętrznej plecaka będą też paszporty i dokumenty, pieniądze i tak dalej. Także taki jasny plecak. Teraz się Wam właśnie pokażę. Tutaj mam właściwą torbę. No i ta torba jest taka miękka, może też być plecakiem w ogóle, jakby ktoś potrzebował. Bo to ma takie uszy. No i biorę kilka sukienek. Kilka to jest mało powiedziane, trochę tych sukienek jest. Sukienki z Daughters of India, tu mam tą taką kiedyś z lumpeksu. Tu jest z lumpeksu lniana. Przy okazji będę Wam pokazywać stylizację. Ta sukieneczka, do niej niebieskie baleriny, takie bardzo mięciutkie z zamszu. I na przykład biała torebka czy plecak. W tej sukience myślę zwiedzać, bo jest też cienka, bardzo wygodna i ma lekką haleczkę. I do tego też będą jakiś plecaczek, balerinki. To jest ta lniana sukienka z ostatnich filmów, to jest moja sukienka taka na plażę. Len, cieniutka, w ogóle nie jest problemowa. Sukienka z jedwabiem, taka też z niedawnych. Wszystko w sumie to jest dosyć z niedawnych filmów. Taka sukieneczka, o którą też było dużo pytań. To taka na wypadek gdzieś spaceru wieczorem, kolacji, jakieś coś takiego. No i tu jest przepiękna sukienka, o której też myślę do zwiedzania, bo będziemy pewnie też zwiedzać jakieś miasto lokalne tam, do Hurgady lecimy. Więc ta jedwabna, przepiękna sukienka, 100% jedwab. I tu mam jeszcze tą jedną taką plażową od Daughters of India. Może trochę za dużo, ale czasem wolę mieć więcej i mieć wybór. Tu mam dwie koszule len i bawełna, kombinezon w skarabeusze bawełniany, spodnie na pustynię, takie szarawary jedwabne i jeszcze jest sukienka taka bardzo fajna włoskiej firmy i do niej ten sweterek w razie czego na wieczór. Tu mam torbę jedwabną na plażę.
Tak to wygląda. Plecaczek, taki płócienny, super jest. No i tam jest też bielizna. Zaraz Wam pokażę też, jakie kostiumy mam kąpielowe. Ręcznik plażowy taki cieniutki. Jest bardzo superowy, z bawełny. I to jest mój taki cienki ręcznik do wycierania się od Raypad i one są w plecaku. Tu się mi jeszcze spokojnie woda zmieści, więc super, takie na plażę lub na wycieczkę małe coś. <laughs> Mam, słuchajcie, takie mikrożelazko parowe. Naprawdę maleńkie i bardzo lekkie. I woreczki z bielizną. Słuchajcie, kostiumy kąpielowe. Ja ostatnio nie przepadam za dwuczęściowymi, źle się w tym pływa, spadają. Tutaj mam kostium, a właściwie jest to body, ale zupełnie to nie przeszkadza, bo nie widać. Body z wełny merino 100%. I stwierdziłam, że jest to idealny kostium, momentalnie schnie. Także to jest właśnie mój kostium do pływania. Kupiłam sobie na Vinted taki kostium do pływania też. Do opalania, do pływania. Ja się tak nie opalam raczej, ale fajny, z bawełny, taki ręcznie tkany. Bardzo mi się spodobał. Jak widzicie, na opaloną skórę to taki kolor nie przeszkadza, to jest kostium, nie jakaś bluzka pod szyją. I bardzo ładny wzór ma, przepiękny. I bardzo ładnie też wygląda, ale nie będę się Wam pokazywać w kostiumie. W tym się Wam może pokażę. To jest kostium kąpielowy, który przerobiłam z jedwabnej sukienki. Takiej krótkiej i drapowanej sukienki nie będę nosić, a jest to idealna rzecz. Taki elegancka wersja, słuchajcie. I to jest naprawdę kostium w stylu lat 50. Wygląda jak mikrosukienka. Bardzo fajnie kamufluje, bo ma takie drapowania. Pokażę się Wam zaraz w tym. No i te wszystkie przegródki się przydają. Tu mam jeszcze dwie torebeczki małe. Tutaj torebka i w niej torebka, taka płaska. I jakieś rzeczy do włosów. Tutaj mamy też buty, słuchajcie. Biorę baleriny tego typu do łażenia, do sukienki. Sandały te, co z Zaklikowie, klapki skórzane, klapki gumowe. Te takie z Hawajanasy nad plażę, to są rzeczy na plażę. Sandały z Zaklikowa do łażenia oraz baleriny, które kupiłam w Wenecji, bardzo mięciutkie, złote, z dziurkami, idealne do biegania. No i biorę buty, w których jadę, które zaraz zobaczycie, takie bardziej zabudowane, na przykład na pustynię. Torba jest fajna, bo na buty jest taka osobna przegroda, co jest świetne, nie trzeba wszystkiego wyrzucać, żeby wyjąć buty.
No i tak, moi drodzy, pomału się z Wami żegnam. Będę robiła vloga z tego wyjazdu, mam nadzieję, że będzie ciekawy, coś pozwiedzamy. Może uda nam się też jakieś ciekawe miejscowe produkty zobaczyć. Może nawet dwa filmiki zrobię, taki krótszy wcześniej, relacjowy, a później jakiś taki podsumowujący, może jakieś stylizacje w Egipcie też. Także zobaczymy się już niedługo. Tymczasem się z Wami żegnam. No i życzę Wam oczywiście też dobrego nastroju, pogody ducha i do zobaczenia już niedługo. Pa!